Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj mamy 11 kwiecień 2023 rok. A ja postanowiłem dzisiaj zrobić przegląd rodzinie, która od wiosny w ogóle nie była przeglądana. Nie wiem, co się w tych ulach dzieje. Wszystkie z reguły rodziny, mimo że stale filmiki pokazuję, ale takie okazjonalne. Zobaczę, co w tym ulu jest. Pszczół, zapasów. Na pewno Państwo jest ciekawi, co to za rodzina. No to prawdopodobnie jedna z moich mocniejszych rodzin. I co tu u niej słychać? U tego Kaukaza. Proszę popatrzeć na dróbki trutowe. To znaczy, że pszczoły są za fest przyduszone. No ale jak inaczej poradzić? Jak widzicie, jaka aura. Śniegi, deszcze i zimna. To jest ostatnia ramka. Proszę Państwa, to nie są żarty. To nie są żarty. To jest zasklep tegoroczny. Chyba. Tym się, proszę Państwa, charakteryzuje ten ta mierna pszczoła, którym jest Kaukaz. Proszę popatrzeć. Duża część to są tegoroczne zbiory. Zbiór jest bardzo blisko i ona nie potrzebuje. Proszę popatrzeć. Tylko że tu nie ma czerwiu. Tu nie ma czerwiu. Także ciekawa sytuacja.
Arcyciekawa. A tu jest czerw. Proszę Państwa, jak ta rodzina w stanie agonalnym wyszła ze zimy ze skrawkami pokarmu, rozmnażała się i dużo więcej tego pokarmu jest. Czerw. Proszę popatrzeć. Także tu nie ma co grzebać przy nich głębi. No miałem dzisiaj już konkretne takie sprawy porobić u pszczół, ale tu nie ma ku temu powodów. Dalej jest zimno, nieprzyjemne powietrze. Teraz po ściśnieniu ramek powinno być ich 11. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Jest. To jest gniazdo w pełnej krasie. Tak, tutaj nadróbki trutowe. Muszę to ściągnąć. Te nadróbki trutowe muszę ściągnąć. Tu jeszcze jest miejsce do czerwienia. No pszczoła ładnie się spisuje. To jest bardzo pszczoła ekonomiczna ta Kaukaz. Ona z zimy miała tylko skrawki pokarmu, może w sumie pół litry syropu dostała. No i wychowała kupę czerwiu. No. Tu tą ramkę muszę podnieść. No i mam węzły nastawiane. Myślałem, że będę robił nie wiadomo jakie dokładki. A tu się nic nie da zrobić. Niestety jeszcze na jakiekolwiek dokładki jest zawczasu. Za chwilę wezmę Państwa na wylotek. Pokazać.
Na koniec ula może włożę jakąś ramkę z węzą, żeby mi nie robiły na ścianie tylnej, tylko te węze odrabiały. A. Tak, wejdzie mi jeszcze ramka, gdzie także już ta rodzina żadnych powałek nie potrzebuje, bo ten pokarm co mo, to ładnie dojdzie na tym pokarmie do końca. O. I także miałem wręgi ulowe czyścić, może i ramki powyjmować, aby dennicę wyskrobać z tego zarobienia. Ale to nie ma sensu cokolwiek im, proszę Państwa, majstrować. Nie ma sensu cokolwiek im majstrować. Luścierki są już podziurawione. I teraz, drodzy Państwo, wezmę Państwa na wylotek. Popatrzycie. Z wylotka. Te pszczółki sobie przychodzą. Tak, ja wiem, czy to najmocniejsza rodzina. Przegląd to, proszę Państwa, pokażę. A teraz jeszcze zaglądnę, proszę Państwa, tu do tego ula. Tu jeszcze zaglądnę do tego ula. Z tym sobie później zabezpieczę. I zobaczę, co jest w tym ulu numer 17, bo one w ubiegłym sezonie były potężne i potężnie nosiły. Po wykarmieniu raczej zmarniały, ale później to odbicie tej rodziny nastąpiło. No i zobaczymy, co tu wygląda.
Tak, ta rodzina jeszcze ma od wiosny nie była doglądana. No i z tej racji jeszcze u niej leży słoiczek. Zobaczymy, co u tej rodziny. Co u tej rodziny? Jaka siła pszczoły? Ile czerwiu? Ale widzę, że na końcu są poważne nasiance nadróbki. I jak Państwo widzą, pięknie ramka zaniesiona i robota trutowa. To znaczy, że pszczoły są mocno przyduszone. No niestety tą ramkę muszę zostawić na zewnątrz. O, tu jest, jak Państwo widzą, robótka trutowa, która przy następnym przeglądzie musi być wycięta. No niestety ta rodzina też ma nanoszone. To się nie da ukryć. Ma czy nie ma? No nie ma nanoszone, bo tu nie ma nic. No jest ładnie czerwiu. I niestety, drodzy Państwo, tą robotę podramkową muszę usunąć. Bo tu by mi się rozmnożyła waroza. A tak to jest spokój. No jest niedobrze, kurczę. Tak jakbym sobie, proszę Państwa, nie dopilnował. Niestety to trzeba usunąć. Ten czerw muszę inaczej zagospodarować w tym ulu.
Jajeczka są. Także ta rodzina ma dobrze tylko zorganizowany ostatni plaster. Tak to ramki są głodne. Widzą Państwo, ramki głodne. No i niestety nie zaglądałem aż tak głęboko do ula. I ten czerw został. On musi być położony na powałce bez plastrów, żeby umożliwić wygrzanie go i wyjście. No dobrze, że zaglądnąłem. No teraz ramki są, proszę Państwa, całe w czerwiu. Ramki są całe w czerwiu. Pszczoły dużo młodej, zdrowej. Pszczoły dużo młodej, zdrowej. I to jest teraz 11. I akurat na 1 maja tu będzie siła. I te rodziny dostaną półnadstawkę. I wiadomo, że w półnadstawce dadzą rady. I to jest plaster z piegżą. Tak, to jest ładna rodzinka. Tego Kaukaza z tej linii mam w kilku ulach. Wszystkie pięknie się chowają. No i proszę popatrzeć. 7 ramek. I to wszystko całkiem dobrze wygląda. 7 ramek i wszystko całkiem dobrze wygląda. Teraz muszę tu zniszczyć. To są nawet pszczele nadróbki, nie trutowe. Tak rodzina już się dusi, ale jeszcze się przydusi na tym gnieździe z tydzień czasu, a potem już dostanie półnadstawkę. No tak, tu jest, proszę Państwa, tego nakropu trochę na tej ramce, tego miodku zniesione. Ale tak to nie ma takiego przepychu jak w poprzednim ulu. Nie ma takiego przepychu jak w poprzednim ulu, takiego bogactwa pokarmowego. A tu było lepiej w ulu niż w tamtym.
Tak, wycięty czerw, proszę Państwa, to jest z dolnej części gniazda. W nim warozy nie będzie, bo waroza też sobie szykuje odpowiednio dobrej temperatury do rozmnażania. Tak, że ta rodzina za tydzień czasu już bez zaglądania, już po niedzieli, może sobie dostać, drodzy Państwo, pół nadstawkę. O. Muszę sobie dostać pół nadstawkę. Teraz, ach, na wszelki wypadek założę ten ekranik, który ogranicza wielkość komórki na ostatnim plastrze. No i jakoś ten czerw trzeba tu umieścić, aby się wygryzł. No nie będzie marnowało. Nie będzie tego marnowało. Na szczęście tylko na dwóch odłamkach plastra jest ten czerw. Och, jakoś sobie poradzą. Także rodzinka fajna, ale zdradza symptomy przyduszenia. Teraz już czuję zdecydowanie zapach nie nektaru, ale szmat. Ktoś tu znów garuje szmatami. No ale nikomu łeba nie zmieni człowiek. Jak to kurcza im tu urządzić? Jak im to urządzić? Jak im to zabezpieczyć? Żeby miały, jakoś to będę myślał. I drodzy Państwo, z tym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.